Niegdyś firmy, które produkowały maszyny borowe, robiły również całe takie zestawy z maszyn młócących, czyli połączenie dużej maszyny młócącej z lokomobilą. U nas, jak wspomniałem, młocarnia jest polska z 1984 roku, natomiast lokomobila jest o wiele, wiele starsza, bo jest z 1922 roku. Drugi zestaw to będzie napędzany silnikiem spalinowym, czyli ta mniejsza młocarnia na niebiesko wymalowana. I to jest młocarnia MS-1 z 1959 roku i będzie ją napędzał silnik S231 z 1973 roku, czyli całkiem taki w pełni polski zestaw młócący. Nim się panowie rozstawią, ja tu kilka słów, proszę Państwa, powiem. Nie tylko praca w polu, żniwa były ciężką pracą. Wszystkie prace w rolnictwie, nie mówię, że teraz są łatwe, ale niegdyś wymagały naprawdę dużo, dużo trudu, znoju, ponieważ większość prac wykonywało się ręcznie. Tak.